Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Kolejnym gołębnikiem, który w ciągu ostatniego krótkiego czasu wspólnym gołębnikiem odwiedzamy, jest gołębnik w miejscowości Sopki, a noszący nazwę WG Centrum. Tutaj zobaczmy, no właśnie, załącznik już kolega tutaj się przedstawi, proszę bardzo.
Załącznik już jest, co najważniejsze. A Paweł Uciński się nazywa.
Z miejscowości Rusiec.
Rusiec.
To jest blisko, w Ruścu to my znamy, tam jest i firma MDM, Eupol, Kampol, to jest bardzo blisko, a także tutaj hodowcy przyszli, gdzie wprawdzie mamy trochę tak nietypowy dzień rozgrywania finału, bo jest wtorek, dzień powszedni, także siłą rzeczy mniejsza frekwencja będzie, gdyż wiele osób jest w pracy, ale ci, co tutaj są, koledzy się przedstawią, z jakich okolic?
To jest Gomunice, oddział Radomsko, Tomek Kuliberda, także
Gomunice to jest oczywiście przy Kamieńsku, zaraz tam Grzegorz Owczarek tam mieszka, przy okazji go też pozdrawiamy.
tak, to bardzo blisko.
O, tutaj mamy kolegów z jakich miejscowości? Z Włocławka.
Brześć Kujawski i Włocławka.
Tak, to Włocławka tutaj.
Rusiec praktycznie.
Też to praktycznie po sąsiedzku, tu z kolegą.
Zelów.
Zelów to tutaj o, z rzut beretem, że tak.
Ja, Restarzew, oddział Sieradz.
Sieradz. I koledzy?
Też Zelów.
Też Zelów. Tu widzimy. Tutaj w tym gołębniku właśnie, który widzimy tutaj tam w oddali, były te gołębie trzymane. Teraz poszły na ten ostatni lot. Dzisiaj mamy ten lot z odległości 380 km z Niemiec, tak? Tutaj organizator.
Tak, witam wszystkich.
Kolega, zobaczmy, od razu przygotowuje tutaj już poczęstunek.
Ja akurat tutaj tak, bo się schodzimy, goście się schodzą, także
Tak, i kolegę Mariusza powiemy, zapytamy właśnie o to, skąd się ten lot odbywa, ile gołębi poszło, no i jakie warunki pogodowe przy wypuszczeniu były i o której były wypuszczone.
super, witam wszystkich hodowców. Dzisiaj mamy lot, dzisiaj jest czwartek, mamy lot z miejscowości Luka Łost. To jest w granicach 380 km do nas. Przy fajnej, pięknej pogodzie poszły, gołąbki odleciały o godzinie 8:20. Wtedy rozmawiałem z chłopakami.
To było 20 minut później niż planowaliście, tak?
Tak, bo patrzyłem troszeczkę na mgiełki, dlatego mówię, wolałem te parę minut poczekać.
Mgły były?
Praktycznie przy pogodzie bezwiecznej, tak, tam troszeczkę minimalnie, tak się tam chłopaki powiedzieli, że tam się listeczki ruszały, ale to nawet i w bardzo dobrym kierunku.
I odeszły dobrze wszystko?
Odeszły wszystkie, całym stadem odeszły, takie mam zapewnienia. Przyjadą, będziemy wiedzieć więcej, tak. Także
Tych gołębi poszło ile na ten finał?
na finał poszło 120, zakoszowaliśmy.
120, tam jednego chyba też mieliście dylemat, ale w porozumieniu z właścicielem poprzednim, że ma iść.
Tak, z właścicielem, bo tutaj no, wszystko jest jawnie, tak jest pisane. Po prostu nie, on nie poszedł. Nie poszedł, bo był za słabej kondycji jeden i został ten gołąbek jeden, także
Aha, czyli został. No ale też my mamy tutaj powiedzmy takiego nieoficjalnego zwycięzcę, bo się zdarzyło, że w międzyczasie czekając na gołębie system zarejestrował odbicie gołębia, który był niezakoszowany, tak?
tak. Ale to by się tradycji stało zadość, także...
Ja żartuję, no wszędzie, bo mamy zawsze takie sytuacje właśnie.
Ale nie, Krzysztofie, jak przejrzymy historię naszych lotów, także z każdego lotu, jak mamy, zawsze ktoś dochodzi i pierwszy gołąb zawsze jest ten, który z jakiegoś tam innego lotu niezakoszowany dochodzi.
Coś dochodzi.
Także to już stało się tradycją chyba na naszym gołębniku.
No, tak się zdarza. Dobrze, tutaj mamy tutaj widzów, przyszli koledzy jeszcze, o tu dojechali koledzy, a skąd koledzy są?
Krabostów.
Daleko to stąd jest? A jaki to jest oddział? Ten sam?
Ten sam, Zelów, tak.
Zelów, to jest oddział numerze?
270 ile? 7. Dobrze. No nic, będziemy czekać na te gołębie. O, zobaczmy, jeszcze kolejni hodowcy idą. Zaraz tutaj dojdą, chwilkę też z nimi porozmawiamy. No. Wszyscy tutaj z obecnych mają jakieś gołębie, które poszły na ten lot?
Tak, tak.
No to dobrze, no to będziemy tutaj kibicować.
No na pewno większość ma tutaj gołąbki, także się tutaj koledzy też idą, co mają gołąbki swoje, także myślę, no.
O, teraz z nimi porozmawiamy. O, tutaj widzimy, przed chwilą przyjechali koledzy z oddziału Bieruńsko-Lędzińskiego. To jest oddział jakim numerze?
Leniński. 408.
408, a to jest okręg Katowice.
Katowice.
Tutaj koledzy mają jakieś gołębie?
Tak, tam słabe.
Tamten kolega ma. No to poszli tam, później z nimi porozmawiamy. Także kibicować przyjechaliście. No i widzimy, o, coraz więcej kibiców jest. Te gołębie, miejmy nadzieję, tak jak tutaj szacowaliśmy, one przyjdą tak. Pierwsze się spodziewamy, druga, trzecia, coś takiego. No i tak będzie właśnie. Także na razie będziemy tutaj oglądać. Także na razie w tym wejściu dziękujemy. Do zobaczenia i dobry lot. I teraz mam nadzieję, że następne już relacja to już będzie z gołębiami, które będą tutaj siadać. Tu widzimy, w tej odsłonie spotkaliśmy też kolegę Tomasza Kajdzika i tutaj kolegę.
Krzysztof Węglecki.
Skąd kolega?
Oddział Zduńska Wola.
Z Duńska Wola, to bliziutko. Po sąsiedzku.
Bardzo blisko.
A i tutaj kolega Dawid. Skąd?
Dawid, tak jest. Stromówka, tutaj okolice.
Tutaj też mówił, że może na piechotę przejść nawet.
Tak, na piechotę jak najbardziej.
Dobrze. A Mariusz, może przejdziemy, pokażemy jak w gołębnikach, tytułem przypomnienia jak wygląda co? Chodź, zobaczymy, pokażemy jeszcze. O, żeby koledzy widzieli. Tutaj ostatnio kolega też musiał szybko te treningi robić, jak wszyscy, którzy no, zmuszeni z pogodą, niejako wcześniejszymi warunkami, tym bardzo dużą temperaturą po prostu w ostatnim tygodniu. Także nie mieliśmy za dużo, że tak powiem, relacji fotoreportażowych, ale za to mogliśmy na internecie oglądać te przyloty gołębi. Teraz właśnie mamy ten lot finałowy, zwieńczenie niejako tego. Proszę bardzo. O, i zobaczmy, tutaj już kolega to spałeś tutaj, widzę, tak?
Tak, dzisiaj spałem, nie mogłem spać, musiałem po prostu, no, stres przed finałem.
Stres. Dobrze, to pokażmy jeszcze. Czyli ten gołębnik to jak wszędzie puściutkie.
Proszę, tak. Gołębniki puste, poza tam jednym.
Teraz te gołębie, które masz 120 sztuk, one są równomiernie rozmieszczone po wszystkich? Nie. Czy dowolne.
One mają dowolność, wybierają sobie tam, gdzie chcą.
Ale prawa, lewa część? Bez znaczenia.
Tak, i tutaj, i tutaj, tak.
Aha, czyli dobrze wszystko jest tutaj.
No, ten
No, nam jest miło, że tutaj odbyła się finał.
loty pod
Zawsze to jakaś bardzo fajna impreza, gdzie można spotkać różnych kolegów, porozmawiać. Tutaj widzimy, co chwilę oni dochodzą. Będziemy tutaj też na bieżąco z nimi rozmawiać. O, zobaczmy, jak kolega miał tu rozwiązane. Wszystko tu były anteny wlotowe. Tu była ta woliera, a tutaj było, o, zobaczmy, podnoszenie, że mogły sobie one tutaj wychodzić. I w każdym jednym elemencie tu, w każdym segmencie, przepraszam, było tak samo to zrobione.
identycznie.
I też tutaj na ścianach były te regały, gdzie one sobie spoczynkowo mogły tutaj, te spoczynkowe, gdzie mogły sobie tutaj one siedzieć. No a tutaj widzimy, cały czas pracował system. Kolega tutaj nam rzetelnie cały czas wysyłał informacje o tym, co się dzieje na gołębniku, jaka statystyka jest, które gołębi na bieżąco brakuje, których ubywa. I tak jak widzimy, teraz nawet dzisiaj, o tutaj zobaczmy właśnie, to przyszedł gołąb z prędkością 2680, ale to był gołąb niestety niezakoszowany, należał do kolegi Damiana Kuśmierka. No niestety nie poszedł.
Tak jak mówiłem, oby tradycji stało się zadość.
Się zadość, bo tak było często.
Każdy jeden lot. Ja myślałem, że dzisiaj finał, że finał chyba będzie nie, ale jednak pierwszy gołąb z każdego lotu można zobaczyć, z każdego lotu pierwszy gołąb zawsze jest nie ten, nie z tego lotu.
Nie ten, nie ten.
No.
No tak się zdarza, no po prostu.
Ale no po prostu, no oby.
O, a tutaj i w tej części mamy dalej, nie? Tak samo wszystko.
Tak, tak samo jest.
O, popatrzmy. O, że każdy sobie może zobaczyć.
Nawet możemy go, tak, możemy go zobaczyć. O, przyszedł, jest, siedzi sobie teraz.
O. Siedzi, odpoczywa, wyżera niejako to, czy mu specjalnie nasypałeś?
Odpoczywa.
Nie, nie, one tu.
Tak, no one tu mają tak, żeby sobie wchodziły.
O, siedzi sobie go, widzimy nakrapiany. Ma tipesa.
Przyszedł z tipesem, tak, oczywiście.
Ładnie, tak. Ciekawe, czy kogoś był? Nie, pewnie w okolicy gdzieś żerował tutaj.
Trudno powiedzieć, no bo mówię, jest.
Też nie jesteśmy w stanie stwierdzić, kiedy on zginął. A nie, moglibyśmy w statystykach szukać.
No bo statystyka byśmy mogli zobaczyć.
No ale to już jest, że tak powiem, po ptakach, bo to ten lot, miejmy nadzieję, to jest już ostatni lot w tym roku. Tutaj u kolegi. Także na razie dziękujemy. No mówię i czekamy na te gołębie. Widzimy, kolega się stresuje, jak to każdy z organizatorów. No ale tak to już jest. Zobaczmy jeszcze tylko tytułem przypomnienia, jak wygląda tutaj okolica. O, tutaj tak wygląda okolica. Niebo lekko zachmurzone, tylko chmurki takie pierzaste widzę. Tutaj całkiem odkryte niebo. No i wiaterek teraz, tam kiedy byliśmy, było dość wiało, a teraz już tutaj,
Niepokojący ten wiaterek trochę troszeczkę jest taki spychający w dół gołąbki, także <clears throat> będą miały trudno, no.
no zobaczymy. No nic, zobaczymy.
Myślę, że tylko na dolocie samym taki wiaterek jest, że po trasie miały dobry, także czy może nawet bezpiecznie. No,
Dobrze, tam na wypuszczeniu kto był?
na wypuszczeniu był mój kuzyn, kolega Zbyszek Olejnik z jeszcze jednym kolegą, także pojechali, wypuścili.
Nie mieli problemów tam z granicą, z przechodzeniem czy coś?
Nie było żadnych problemów, był potwierdzający pan Helmut, nie, nazwiska nie pamiętam, ale był na miejscu, zanim jeszcze gołąbki były wypuszczone.
Nic. Czekał.
Obejrzał, tak, było przygotowane, jest, mamy potwierdzenie, także jest wszystko zrobione tak, jak dopięte na ostatni guzik.
Dobrze, dziękujemy i czekamy na gołębie.
Dziękuję.